Siema, dzisiaj do wymiany wyświetlacz w Samsungu A15. Ja już sobie odkleiłem klapkę. Śrubki też zostały zdemontowane. Ściągamy sobie taśmę łączącą wyświetlacz z portem USB, jak i z gniazdem ładowania, płytą główną, sorry. Uważajcie przy ściąganiu plastiku ze względu na to, że tutaj jest włącznik. Już Wam pokazuję. Żeby go po prostu nie przerwać. Także co, odkręcamy sobie płytę główną, jak i port USB. Montujemy, zdemontowujemy sobie baterię. <clears throat> Montujemy teraz płytę, jak i złącze gniazda USB plus baterię do nowego wyświetlacza. Płytę mamy zamontowaną, jak i gniazdo USB, jeszcze tylko ramkę. Telefon gotowy, klapka wklejona. Jeszcze na zaciski damy, żeby było lepiej trzymało. Także co? Trzymajcie się. A jeśli ktoś pytał w komentarzach, czego używam, jakiego śrubokrętu, zwykły taki. Gdzieś tam kupiłem go, nie wiem gdzie. A klej to jest B7000. Także trzymajcie się, cześć.